Cześć kochani, witam Was na kolejnym zleceniu. Jesień w pełni, więc kurtka i czapka. I co ciekawego robi pogromca w taki dzień? Już Wam pokazuję. Dzisiaj do moich zadań należy zabezpieczenie obiektów inwentarskich, czyli kurników, przed gryzoniami, ponieważ na jesień tych gryzoni pojawia się tutaj bardzo dużo. I w związku z tym należy wykonać zabezpieczenie przed gryzoniami. Już Wam pokażę, jak to wygląda. Na każdym z takich obiektów, a jest ich 5, wzdłuż ścian każdego z budynków zostaną zamontowane takie karmiki deratyzacyjne. Otworzę, pokażę, jak to wygląda w środku. To jest takie urządzenie, które przymocowuje się do ściany w ten sposób. Ewentualnie na płasko, w zależności jak pozwala nam podłoże. Tutaj jest trutka, gdzie montuje się, przepraszam, tutaj jest pręt, gdzie montuje się trutkę na gryzonie. Urządzenie zamykamy, oklejamy naklejką na urządzeniu, żebyśmy mieli to pod kontrolą, żebyśmy wiedzieli, co dzieje się w danym urządzeniu. Taką samą naklejkę naklejamy w widocznym miejscu, żeby zimą, kiedy napada dużo śniegu, żebyśmy mogli znaleźć te urządzenie. I tak po kolei. Przed chwilą porozkładałem sobie karmiki wzdłuż. Teraz idę je wszystkie pooklejam, a za chwilkę będę je przymocowywał i wkładał trutkę, co też Wam pokażę. I tak z każdym urządzeniem, a już jestem na numerze 44, a wszystkich urządzeń na tym obiekcie ma być 75. Więc jeżeli można podzielić połowy, to jestem już w większej połowie pracy. Teraz urządzenie numer 45. Proszę bardzo. Mamy 45. No i lecę dalej. Jest taka niepisana zasada, że jak wszystko idzie bardzo dobrze, a robota póki co idzie mi bardzo dobrze, ponieważ mam do zamontowania 75 urządzeń, a jestem na numerze 69, to zobaczcie, jak wygląda ostatni etap pracy. Idę sobie zadowolony, że zostało mi tylko 5 karmiczków. A tutaj kurwa pokrzywy po sam pas. No ale co zrobić? Taka praca. Poodgarniam sobie pokrzywy nogą. Jakoś dam radę, przecież to jest tylko 5 karmików do zamontowania. No ale tak czasem jest, że trzeba pracować też w takich trudnych warunkach. I właśnie po to są te naklejki. Mniej więcej w tym miejscu na wysokości około 1,30 m, 1,40 m, żeby było widać, Gdzie jest te urządzenie? Bo gdybym przyszedł tutaj, a przyjdę tutaj za miesiąc wymieniać preparaty w tych urządzeniach, no to bym ich w tych pokrzywach nie znalazł. A z racji tego, że tutaj mam naklejkę, no to wiem, że pod nią należy szukać urządzenia. No i mamy powolutku koniec. 72. Zostało nam 73, 4. No i ostatni numer 75. Mam jeszcze krokomierz, to później sprawdzę, ale myślę, że pewnie do 20 tysięcy kroków to jak najbardziej w dniu dzisiejszym. No i mogą grać fanfary. 75. Napiszę sobie. A co? 75. Karmik deratyzacyjny. Urządzenia oklejone, zostaje je przymocować, zamontować trutkę i koniec roboty na dzisiaj. A na koniec w podsumowaniu powiem Wam, po co w ogóle jest robiona taka praca. Jak to w życiu, w jednym miejscu idzie łatwiej, w drugim trudniej, to akurat jest łatwiej, ponieważ cały kurnik obłożony jest blachodachówką. Uzupełniamy otrutkę. 60 i lecę dalej. A nie się trzymać, co?
Będzie. Dłuższe kołki kupiłeś?
No to piąty.
No. Tak to 30. O, no ja co, tu nic. Jak nie skoszą, to będzie się trzymać, nie? A jak będą kosić, nie będą uważać, to rozwalą i wiesz, jak to pracownicy nie dbają o sprzęt nasz, niestety. Często się właśnie... O.
No i kochani, ostatni numer 75. Nakładam preparat. Montuję w środku i koniec na dzisiaj. 75 urządzeń to bardzo dużo. Przyjmując około 4-5 minut na urządzenie, to prawie 4 godziny trzeba spędzić na takim obiekcie, aby obejść to wszystko i zamontować. No i po co się to montuje? Po co się zabezpiecza obiekty przed gryzoniami? Odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ gryzonie są nosicielem wielu chorób. Przede wszystkim jest to salmonella. Dlatego jednym z czynników bioasekuracji, czyli zmniejszenia ryzyka wystąpienia różnego rodzaju chorób, jest właśnie zabezpieczenie przed gryzoniami. Dodatkowo gryzonie migrujące między kurnikami mogą przynosić takie roztocze, takiego szkodnika, jakim jest ptaszyniec kurzy. Jest to roztocz, który pije krew ptaków i występuje w kurniku, więc jeżeli jest w jednym kurniku, a gryzoni jest bardzo dużo i będą migrować między obiektami, po prostu mogą przenieść tego ptaszyńca. Stąd jest to kolejny aspekt, na który trzeba zwrócić uwagę, żeby taki obiekt zabezpieczyć. Dzięki, że byliście do końca. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć.